Cześć siemanko, z tej strony Chemik. Tym razem będzie inny odcinek, bo serwisowy i tym razem trafił się sprzęt, który mm, przyczyna nie uruchamia się. W tym materiale sprawdzimy, co poszło nie tak, co zawiniło i jak została przeprowadzona naprawa. Po podpięciu wszystkich kabli zasilających, sygnałów i tak dalej, po wciśnięciu guzika jest dead trup, martwy, nic kompletnie. Jak możecie zauważyć, pewnie tutaj na przebitkach jest to bardzo ukurzona jednostka, co niewątpliwie może być też przyczyną poniekąd nie uruchamia się, nie uruchamiania się jej. Co dokładnie będzie przyczyną, to przekonamy się w późniejszych minutach. Witajcie w dniu drugim. Jak widzicie, komputer działa. Dlaczego jest to dowód, że komputer działa? Już Wam pokazuję. Tylko trzeba trochę się zniżyć. O! Jak sami możecie zauważyć, wszystko się kręci, świeci, mryga i tak dalej. No dobra, ale teraz do rzeczy, o co chodziło temu komputerowi. Komputer cały został rozebrany do części pierwszych, na każdy element, najmniejsza śrubka została wykręcona, wszystko zostało wyczyszczone, przedmuchane, umyte. Następnie złożone na tych podzespołach, które były. No i w sumie nic to nie dało, bo komputer nadal się nie uruchamiał. Ale po wyjęciu karty graficznej komputer się uruchomił. Mianowicie wszystkie te tutaj diody które, i ledy, które są w wentylatorach, na płycie głównej, ruszyły, zadziałały i e, było takie, kurczę, no spoko. Może coś było źle podpięte. No ale nie. Po wpięciu zasilania w tą oto kartę graficzną, jest to R X pięć tysięcy siedemset X T od Red Dragon Power Color. Eee, załączało się jakieś dziwne zabezpieczenie na e, zasilaczu i było słychać takie cyknięcie. No dobra, może zasilacz. Bo nie wiem, e, coś jest nie tak z zasilaniem do grafy. Nie, podpiąłem drugi zasilacz, działa, sam komputer nie działa z kartą, czyli tak samo jak tym, tak samo jak na tym zasilaczu, który tutaj jest zamontowany. No dobra, wpiąłem tą motografę do drugiego kompa. I działającego <laughs> oczywiście. No i jaki był tego efekt? Efekt był tego taki, że ta grafika nie startowała z komputerem. No to lipa. No dobra, ale nadal to niczego jeszcze tak w stu procentach nie potwierdza ani nie wyklucza.
Dobra, to wpinamy mojego prywatnego R T X-a Roga i jak sami możecie zauważyć teraz, tada, wszystko śmiga, działa elegancko, jest obraz. E, natomiast ja tutaj nie będę nic już konfigurował na ten czas, dlatego że komputer, a <laughs> mianowicie nasza wadliwa grafa leci na serwis, bo jest na szczęście na gwarancji. No i cóż, jak pojawi się druga dobra sztuka, bądź jeżeli producent zdecyduje oddać pieniążki, to coś lepszego, nowszego, mocniejszego się pewnie kupi, no to wtedy możliwe, że pojawi się też materiał z takiej konfiguracji poserwisowej już tego sprzętu. Na pewno będzie robiona aktualizacja BIOSu, ustawianie wszystkich parametrów w BIOSie, podkręcanie pamięci, może nawet procka, ale to jest box, więc tym bym raczej nie szalał. Może coś grafę się uda pocisnąć wyżej. W każdym razie jest ogromny postęp, jeżeli chodzi o to, jak został złożony komputer, o cable management, o no po prostu fachowe złożenie sprzętu, bo sprzęt był, lekko mówiąc, słabo poskładany, no średnio, co najwyżej. Tak więc jak sami widzicie, mamy pełen sukces. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, no to zachęcam do łapkowania w górę, subskrybowania kanału, no i napisania komentarza, co sądzicie o tym filmie. No, przyczyna została znaleziona, zdiagnozowana, wykryta, teraz reszta w kwestiach już producenta karty graficznej. Mówił dla Was Chemik i w tym materiale to by było na tyle. Ja się już żegnam. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya! Sięgnę!